Japonia, Stany, Ukraina, tak? Mam dla was jedną rzecz, tak? Mimo tego, że w Europie już nie ma co robić, to pójdziemy do Afryki. O, coś ciekawego, może być. <clears throat> Dzięki za pomoc. Nie ma za co. Co by teraz tutaj zaatakować? Wiem. Algieria. Wojna. Nie boję się was. Ja się tak łatwo nie poddam. Nigdy. Dobra. Niger sojusz? To się umacnia w Afryce. Też tak chcę. Wiem, kogo zaatakować jako pierwszego. Stara Rosja? Co? Chodź ze mną. No dobrze. No i mamy tereny w Afryce. Serio tyle chciałeś? No, a co? Dobra, nieważne. Ukraina sojusz? Może być. Białoruś i Związku Radziecki. Co? Chcecie tereny w Afryce? O wow, coś ciekawego. A ja też mogę? Spoko, też Chiny. A nie, tutaj to nasz przeciwnik, tak? <clears throat> Tak, ale już kiedyś, kiedyś go podbijemy. O, to fajnie. Rosja? Co? Mogę kupić Koreę? Spoko, a ile dasz? 10 miliardów. O wow, duża, duża kwota. Trzymaj. Dzięki. Chiny, wojna. Spoko, Tajwan, i tak cię pokonam. Kurczę, trudny jesteś. No i ciekawego. Chwila. Gdzie są Chiny? A ja je sobie wziąłem. Masz oddać tereny Chinom. Bo co? Bo wyślę na ciebie bombę nuklearną. O kurczę. Dobra. Wow, jakim cudem on był taki trudny? Nie wiem, jakoś cię pokonał. Aha.